Pan Paweł, kierowca zawodowy samochodów ciężarowych, trafił niestety do szpitala. Co się stało? Był w przerwie, był w trakcie wykonywania pracy, miał przerwę, to było nad ranem, około, około piątej rano. Pan ma pięćdziesiąt cztery lata i e, źle się poczuł. E, zadzwonił, e, poszedł tam na stację, bo to, bo to było w Torzymiu, i mm, zbadał swoje ciśnienie krwi. Okazało się, że ma bardzo wysokie ciśnienie krwi, a niskie tętno. E, także zadzwonił do dyspozytora, do swojej tam firmy i powiedział, że on dalej już nie jest w stanie kierować e, ciężarówką. E, zadzwonił na pogotowie, przyjechała karetka, e, trafił do szpitala, okazało się, że ma zawał, przeszedł zawał serca. Także e, bardzo niebezpieczna sytuacja. Lekarze będą decydować, czy i kiedy pan Paweł może dalej wrócić do pracy. Takie przesłanie dla wszystkich kierowców. Praca kierowcy jest wymagająca. Dbajcie o siebie, dbajcie o swoje zdrowie, o dobry sen, o dobre odżywianie, a przede wszystkim nie bierzcie sami leków. Jeżeli was coś boli, idźcie do lekarza, skonsultujcie się, czy i jakie leki można zażywać. Życzę wam dużo zdrowia i bezpiecznej jazdy.